Mogłeś nieraz słyszeć o nierealnych oczekiwaniach wobec kobiet, które spotyka się w internecie, ale rzadziej się słyszy o nierealistycznych oczekiwaniach wobec mężczyzn. Dlatego dzisiaj przeanalizujemy ten problem społeczny, ponieważ męskie standardy piękna są nadal uważane za temat tabu dla wszystkich. Słownik Merriam-Webster definiuje piękno jako cechy osoby lub rzeczy, które sprawiają przyjemność zmysłom lub umysłowi. Promocja ludzkiego piękna może się różnić w zależności od czasu, miejsca lub kultury. Na przykład społeczeństwa koreańskie promują łagodniejszy typ męskiej urody, czystą skórę, powiększone oczy i ogólnie większą delikatność. Androgeniczne postacie zyskały dużą popularność. Jednak w społeczeństwie zachodnim standard męskiej urody koncentruje się na hipermęskości. Złota skóra, chropowatość i muskularna sylwetka są uważane za bardziej pożądane. Platformy społecznościowe, takie jak Instagram i TikTok, wzmacniają standard męskiej urody. Kiedy nastolatkowie przewijają te platformy, często są narażeni na ideał i to, co przyciąga uwagę wielu osób, pokazuje szereg polubień i komentarzy. Patrząc na własne ciała, mogą być niezadowoleni i nieszczęśliwi, jeśli nie ucieleśniają tego ideału. Analizę warto rozpocząć od branży seriali i filmów. Firmy rozrywkowe, takie jak Marvel, zawsze wybierają silnych, muskularnych mężczyzn do grania głównych ról. Jednak postacie, które mają inne, delikatniejsze ciała lub grube sylwetki, odgrywają mniej ważne role lub służą jako element komiczny. Kiedy natomiast w najnowszym Batmanie pojawia się Robert Pattinson, który nie posiada nadmiernie muskularnej sylwetki, to dobiegają głosy, że nie wygląda jak bohater, bo jest za chudy. Co z tego, że posiada ogólnie atletyczną i estetyczną sylwetkę. To dobitny przykład, jak publiczność jest przyzwyczajona już do innych, nowych standardów męskości. Ciekawostką jest to, że Pattinson odmówił brania sterydów w przygotowaniach do filmu. Hugh Jackman powiedział, że w przypadku Wolverina odwadniał się przed niektórymi scenami, aby jego skóra nie była tak gruba, a jego mięśnie były cieńsze celem uzyskania bardziej dociętego wyglądu. Twierdzi, że może to być niebezpieczne i musiał być monitorowany przez profesjonalistów, kiedy to robił.
To tylko jeden z wielu przykładów dziwnych zabiegów, który tworzy w ludzkich umysłach tak nierealistyczny obraz, że nawet uzyskanie go jest ostatecznie niepraktyczne albo wręcz szkodliwe dla człowieka. Aktorzy i aktorki mają podrasowane sylwetki, żeby zwiększyć ich atrakcyjność, a zarazem sukces komercyjny. Wytwórnia wykłada pieniądze i cały projekt nie tylko musi się zwrócić, ale również zarobić. Nikt nie chce oglądać przeciętności, którą spotyka na co dzień. Nierealne oczekiwania wobec mężczyzn możemy również spotkać w serialach dla młodzieży, w których nastolatkowie są grani przez dorosłych mężczyzn o rozbudowanych sylwetkach i osiągniętej pełnej dojrzałości płciowej. Kiedy młody chłopiec patrzy na swojego rówieśnika z serialu i widzi, że sam nie jest tak dobrze zbudowany, że nie jest dostatecznie męski, to może kwestionować swoją osobę. Osoby z branży fitness. Temat został jakiś czas temu nagłośniony przez PewDiePie'a, który w swoim filmie opowiadał o toksycznej branży fitness. Nagłośnił w ten sposób, że influencerzy z branży fitness biorą często odpowiednie substancje i leki, zwane sterydy, które wspomagają budowanie sylwetki, aby te lepiej mogły sprzedawać się w social mediach. Osoby z bańki informacyjnej z zakresu fitness i dbania o sylwetkę powiedzą, że to przecież oczywiste, że Simeon Panda jest na sterydach pomagających mu zachować wysoką formę przez cały rok. Ale osoby spoza bańki, które nie są tak zagłębione w tę tematykę, będą skłonne uwierzyć w jego opis na Instagramie, że jest naturalny. Przykładów można mnożyć w nieskończoność, ale w sumie nie ma w tym nic dziwnego. Ci ludzie zarabiają pieniądze swoim wyglądem, mają całe życie poświęcone, żeby dobrze wyglądać i przyciągać klientów, którzy kupią ich produkty, diety czy usługi, co tworzy błędne koło. Influencer, żeby zarabiać, musi wyglądać jak Bóg. Nie może wspominać, że wspomaga się lekami, ponieważ ma kontrakty z firmami suplementacyjnymi i innymi podmiotami. Musi przyciągać obserwujących, którzy chłoną takie treści, które mogą mieć wpływ na ich psychikę, zaburzenia odżywiania, samoocenę czy samopoczucie. Nierealistyczne oczekiwania wobec mężczyzn mają też wpływ na kobiety. Popularny serwis randkowy OkCupid przeprowadził ankietę, w której proszono mężczyzn i kobiety, aby oceniali członków płci przeciwnej, gdy się ze sobą spotykają. Okazało się, że mężczyźni byli znacznie bardziej hojni, jeśli chodzi o ocenianie i uważali, że tyle samo kobiet jest atrakcyjnych, co nieatrakcyjnych. Jednocześnie kobiety uznały, że 80% mężczyzn na stronie wygląda gorzej niż przeciętnie.
Anna Wendzikowska w programie Dzień Dobry TVN wyraziła swoją opinię, że dla niej mężczyzna, który ma 1,70 m wzrostu, trudno mówić, żeby był przystojny. Wiele rzeczy w ludzkim ciele nie podlega zmianie. Jedną z nich jest wzrost. Kiedy mówimy o nierealnych oczekiwaniach, to faktycznie mówimy o niemożliwych do sprostania wymaganiach, bo gdy standardem męskości staje się coś takiego jak wzrost, nakłada to dużą presję na nastolatków, którzy nie przestali jeszcze rosnąć i mogą być znacznie niżsi oraz prowadzić może do powstania kompleksów. Następną rzeczą jest zarost. Wielu młodych mężczyzn przy zapuszczaniu owłosienia na twarzy odczuwa szczególną presję, patrząc na idealne, pełne brody, nie posiadające żadnych ubytków, gęste i z równo rosnącym, prostym włosem oraz pełną pigmentacją włosa. Gdy wielu nie miało szczęścia do genetyki i zostało obarczonych brakami cebulek i niskiej jakości zarostem. Przez co, słysząc, że ktoś utożsamia piękną i dużą brodę z męskością, może odczuwać przykrość. Kiedyś ludzie nie byli wystawieni na tak silną ekspozycję porównawczą. Człowiek spotykał kilkaset osób podczas swojego życia, na ulicy, w szkole czy w pracy. Dzisiaj, kiedy portale społecznościowe są tak dużą częścią naszego życia, wpływa to na nasze poglądy i oczekiwania dotyczące życia. Instagram czy TikTok mogą realnie wpływać na obraz, jaki powinien być mężczyzna lub kobieta, budując nieosiągalny obraz, do którego wszyscy dążą. Niebezpieczeństwa wynikające z nierealnych męskich standardów. Męskie standardy urody sprawiają, że nastoletni chłopcy czują się niegodni, tracą pewność siebie i często prowadzą do poważnych problemów zdrowotnych. Z powodu niezdrowego postrzegania samego siebie i swojego ciała, mężczyźni mogą cierpieć na podobne zaburzenia jak kobiety dotknięte analogicznym zjawiskiem. Również mogą doświadczać anoreksji lub bigoreksji. Bigoreksja to zaburzenie postrzegania własnego ciała powodujące dysmorfię mięśniową, czyli nieustanne poczucie niezadowolenia z osiągniętych efektów i potrzebę zwiększania masy mięśniowej bez satysfakcji i wyczucia, w którym momencie warto się zatrzymać. Największe predyspozycje do zapadnięcia na bigoreksję mają młodzi mężczyźni już w okresie końca dojrzewania płciowego, czyli około 20 roku życia. Zaburzenia odżywiania to dość częste zjawisko. Chociażby mogą objawiać się testowaniem różnych dziwnych metod, żeby zrzucić tłuszcz z brzucha, jak diety sokowe lub odstawienie tłuszczu z nawyków żywienia.
Kłopot w tym, że taka redukcja przeprowadzana amatorsko i bez odpowiedniej wiedzy może skończyć się poważnymi konsekwencjami zdrowotnymi. U kobiet to widać bardzo dobrze, kiedy próbują odciąć tłuszcz z diety i natychmiastowo ma to wpływ na hormony, w konsekwencji na brak okresu. W podobnej sytuacji mogą być mężczyźni. Różnymi metodami mogą obniżać przykładowo testosteron, co będzie długoterminowo mieć negatywny wpływ na życie. Oszustwa branży fitness. Podobnie jak w przypadku przyjmowania sterydów, także i tutaj laik nie ma świadomości, jak bardzo oszukują fit influencerzy. Każde zdjęcie jest odpowiednio zaaranżowane i reżyserowane. Znaczenie dla odbioru sylwetki mają takie szczegóły jak tło, kąt, z jakiego robi się fotografię, a także kąt padania światła. Inne efekty można uzyskać przy sztucznym świetle, a inne przy naturalnym. Oczywiście instagramerom towarzyszy wynajęty, profesjonalny fotograf, który wykonuje zdjęcia w seriach, a następnie dokonuje wyboru tego najlepszego i często poddaje je dodatkowej obróbce w Photoshopie. Także ostateczny efekt tego, co widzisz na Instagramie, to skrzętnie wyreżyserowana rzeczywistość wykreowana po to, aby jak najskuteczniej się sprzedać. Warto również wziąć pod uwagę, że osoby z branży fitness zajmują się tym profesjonalnie, co oznacza, że ich całe życie jest podporządkowane i dedykowane dbaniu o wygląd. Mówiąc całe życie, dosłownie chodzi o każdy jego aspekt. Sen, posiłki, aktywność, odpoczynek, regeneracja, ograniczanie używek, pomoc fizjoterapeutów, lekarzy, spersonalizowane leki, w tym bardzo często sterydy anaboliczne. Nie muszą pracować 8 godzin dziennie w fizycznej pracy jak przeciętny człowiek, co ma niebagatelny wpływ na kształtowanie sylwetki. Ostatnio ruch pozytywność ciała i neutralność ciała zdominowały platformy mediów społecznościowych, zwłaszcza za pośrednictwem TikToka. Co ciekawe, prawie wszyscy twórcy treści body positivity to kobiety, które promują swoje wiadomości wśród żeńskiej publiczności. Aby walczyć z kobiecymi standardami piękna, zachęcają kobiety do zakochania się w swoim ciele i przypominają kobietom, że występują w wielu unikalnych kształtach, kolorach i rozmiarach. Niestety niewielu twórców treści robi to samo dla męskiej publiczności. A nawet patologia tego zjawiska jest tak daleka, że mężczyznę można nazwać zakolakiem, niemęskim czy karłem i nikt nie wstawi się w jego obronie. Ale kiedy kobieta zostanie oceniona, to pojawi się tłum, który będzie chciał wyciągnąć konsekwencje z takiego zachowania. Martwienie się o obraz ciała nie jest uważane za męskie. Kiedy mężczyźni i chłopcy mówią o kwestiach kobieco brzmiących, są wyśmiewani.
Historycznie zachęcano mężczyzn, aby nie rozmawiali na te tematy i tłumili wszelkie niepewności, które mogą się pojawić, powodując, że mężczyźni boją się rozmawiać na te tematy i trzymają się z dala od siebie. Podsumowanie odcinka. Mężczyźni muszą stawić czoła nierealistycznym oczekiwaniom i muszą mieć świadomość swojej wartości. Oczywiście film nie ma na celu zniechęcić do pracy nad sobą. Ma jedynie ukazać pewne toksyczne mechanizmy, na które wystawia nas współczesny, skomercjalizowany świat. Dlatego odinstaluj najlepiej zbędne aplikacje z telefonu. Nie ma co się porównywać z innymi ludźmi. Nabierz cierpliwości i idź za ciosem bez porównywania się z lalkami z internetu. Rób swoje w swoim tempie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.